Jak zwiększać efektywność energetyczną budynków? O tym rozmawiałem w gronie ekspertów. Z jednej strony producenci okien i drzwi, firmy deweloperskie, projektanci i architekci i oczywiście Ministerstwo Rozwoju. W takim gronie rozmawialiśmy o tym, w jaki sposób dopasować tą branżę budowlaną do nowych wymogów, które nakłada Unia Europejska, a przepisy wchodzą już od 1 stycznia przyszłego roku. Zapraszam do obejrzenia relacji z tej debaty.
1 stycznia 2021 roku wchodzą w życie długo zapowiadane przepisy warunków technicznych, jakim powinny odpowiadać budynki i ich usytuowanie w zakresie efektywności energetycznej budynków. Chcemy, aby te zaostrzone przepisy dały impuls polskim firmom do rozwoju, a także do zwiększenia ich konkurencyjności zarówno na rynku krajowym, jak i na rynku europejskim. Te wszystkie działania, one są skoordynowane wypełnianiem unijnych strategii, w tym strategii dla sektora budowlanego, czyli fali renowacji. To właśnie w takich dokumentach mamy wyznaczone cele do osiągnięcia i mamy nadzieję, że nasi polscy przedsiębiorcy te cele będą wspólnie z nami spełniać.
Okres przejściowy, który ma być wprowadzony, o którym pani minister mówiła, ten okres przejściowy, który mówi o tym, że projekty złożone do 31 grudnia będą jeszcze mogły być rozpatrywane, są jak najbardziej przez nas odbierane pozytywnie. Natomiast nie wiemy, jak odniesie się rynek, jak odniosą się klienci, jeżeli chodzi o wzrost kosztów budowy, a przez to wzrost cen spowodowanych tymi nowymi ograniczeniami. I to jest dla nas duża niewiadoma i dosyć duże ryzyko, no bo też sytuacja na rynku mieszkaniowym, szczególnie na rynku kredytów hipotecznych, jeżeli chodzi o klientów, którzy kupują mieszkania na własne potrzeby, jest dosyć trudna w tej chwili.
To są zaostrzone wymogi o ponad 20%. To się będzie przekładało na prace projektowe, na zakres realizacji, wyposażenia instalacyjnego budynków. Na pewno więcej będzie trzeba zastosować energii zielonej, z fotowoltaiki, z pomp ciepła, z urządzeń odzyskujących energię wentylacyjnych czy elektrycznych.
Większość tak naprawdę naszej produkcji krajowej jednak trafia na rynki zachodnie. Temu sprzyjają programy wsparcia, programy związane z energooszczędnością, właśnie termomodernizacją budynków.
To wsparcie też jest oczekiwane tu na rynku polskim, gdzie działa choćby program Czyste Powietrze. Mamy dofinansowanie do właśnie wymiany okien, termomodernizacji budynków. Mamy odliczenia podatkowe. Liczymy na to, że pomimo tego, że nowe okna zgodnie z nowymi rozporządzeniami będą droższe, bo one są technicznie bardziej zaawansowane, są to nowe rozwiązania, więc będą nieco droższe, że mimo to nie wpłynie to na obniżenie popytu na rynku i obniżenie mocy produkcyjnych i wielkości produkcyjnych.
Badania pokazują, że w przypadku okien one mają się zwracać 30, a nawet i więcej lat, co powoduje, że szybciej te uszczelki nam sparcieją i będziemy potrzebowali renowacji tego okna, czy nawet jego wymiany, niż osiągniemy zwrot z tego dodatkowego nakładu. Dlatego tak bardzo mocno apelujemy do ministerstwa, żeby tak wyznaczało coraz to ostrzejsze normy energooszczędności, ale żebyśmy jako inwestorzy, a przede wszystkim architekci, żeby mieli swobodę w tym, jak najlepiej wydać 100 zł powierzone przez klienta indywidualnego, na czym temu klientowi zwróci się najbardziej w niższym rachunku, a środowisku w niższym zanieczyszczeniu.
Architekci są bardzo zainteresowani zwiększaniem efektywności energetycznej budynków. Pamiętajmy, że budynki są odpowiedzialne za 40% zużycia energii na świecie. W tym wybudowanie budynków to jest około 17%, ich eksploatacja około 79%, później po zakończeniu życia budynków ich wyburzeniem, zmianą sposobu użytkowania pozostałe 4%.